Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiejszy odcinek jest o przykrótkich ubraniach. Problem ten dotyczy głównie wysokich dziewczyn, przykrótkich rękawów, przykrótkich nogawek i przykrótkich sukienek. Helena jest szczęśliwą posiadaczką wysokiego, słusznego wzrostu, ale na nieszczęście dla niej żakiety bardzo często kończą się tuż przed kostką, tworząc efekt żakietu po młodszej siostrze, a spodnie trochę przypominają element wody w piwnicy. Podobnie t-shirty, które często po prostu są zbyt, yy, zbyt krótkie, tworząc nieproporcjonalną sylwetkę. Chciałam pokazać kilka sposobów, które przytuszują jej mankament i podkreślą atuty. Zasada jest prosta. Jeżeli nie możemy czegoś wydłużyć, to po prostu to skracamy. I w przypadku marynarki albo podwijamy rękawy, podkasając je tak jak rękawy na przykład sportowej bluzy, i podwijamy nogawki. Dzięki temu te spodnie nie wyglądają na przykrótkie, tylko jakby po prostu miały tak wyglądać. Pokazane są szczupłe pęcinki, a t-shirt zatykamy do środka. Tutaj spodnie mają wysoki stan, więc będą wyglądały idealnie z zastosowaniem takiego miodowego paska. Mhm. Przy okazji krótki sposób na fajne zawiązanie. Mocno spinamy w pasie, przesuwamy lekko w prawą stronę, przetykamy od spodu i tworzymy ciekawe zapięcie. I mamy uratowane przykrótkie rzeczy. Mam nadzieję, że dzięki dzisiejszemu programowi Wy, zwłaszcza wysokie dziewczyny, dowiedziałyście się, w jaki sposób uratować ukochaną bluzkę albo przykrótkie spodnie przed porzuceniem. Do usłyszenia, cześć! A to dodatkowa rada. Jeżeli wydaje Wam się, że sukienka, która skróciła się w praniu zbytnio, nie nadaje się już do niczego, załóżcie kryjące rajstopy albo leginsy i wykorzystajcie taką sukienkę jako tunikę.